Dzień dobry. To jest nagranie niedziałającej rolety do zgłoszenia szkody. To jest roleta. Ona jest sterowana w ten sposób, tutaj przyciskiem w górę, w dół. Przy włączeniu o tak wygląda. Nie chce się podnosić. Ta roleta wygląda w ten sposób. To jest duża roleta, mniej więcej dwa na dwa metry. Pokażę jej nagranie. O. I wysyłam to nagranie na YouTube'a. Tomek Kasperski.